C I A gotują zupę?
No jak?
No i witam w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Call of Duty Modern Warfare.
Pod przykrywką.
Lecimy z następną misją.
Nieźle.
Chyba gorzej brzmi po arabsku.
Od razu z jedna za drugą.
Nie opowiedziałeś go po arabsku. Miejcie je pod ręką.
Tak jest.
Co to są apteczki? Nie.
Hadir zajął dla nas dobrą pozycję. Mój ojciec nazywał Hadira lwem.
Co mu się stało?
Zginął w walce.
قوات القتلة الخاصة أدمين سيدتي. خبرنا شو بصير.
Tędy, Alex. Hadir na nas czeka. Kazałam mu wziąć wszystko, co ma.
Ale snajpa.
Alek, zobacz. trzy trzy osiem Lapua. Przebija pancerz z sześciuset metrów. Sam ją złożyłem. Proszę. Masz.
To dla mnie?
Niezła spluwa.
Hm.
Strzeż jej jak oka w głowie, a odwdzięczy ci się tym samym.
Dzięki, Hadir.
W sam raz przy takiej odległości. Będę twoim obserwatorem, Alex.
Jesteśmy teraz braćmi. Postaraj się, Alex.
Musisz się położyć. Dzięki temu łatwiej wymierzysz. Spójrz przez lunetę karabinu. Musisz ją wyregulować. Wypatruj błyszczącego światła w pobliżu autostrady.
Mam go.
Teraz dostosuj przybliżenie.
Już się robi, pani komendant.
Hmm.
Jak oficjalnie. Możesz wrócić do reszty.
Tak jest.
Nie zgub go. Mój oddział czeka w pobliżu drogi.
Tak, widzę.
Pomogą nam, kiedy rozpocznie się atak.
ريزا، حطينا هدف جنب الباص.
تكرمي بنت العم.
Pewnie jak z tym w Call, w Call of Duty cztery.
انتو اخواني.
Będzie z wiatrem znowu.
Pionowa podziałka określa dystans.
Zabawa.
Każda kreska oznacza dwieście metrów.
صار جاهز.
هتموا تفجير.
Cel jest czterysta metrów od nas. Celuj dwie kreski wyżej.
Dwie kreski. Rozumiem.
Wiatr będzie znosił twoje pociski. Patrz na flagi, by sprawdzić, skąd wieje i przesuń celownik w tym kierunku. Spróbuj przesunąć celownik o kreskę w lewo.
Zrobione.
Hmm.
I strzelaj. Trafiony.
No to samo co w kodzie czwórce.
Wita się z tobą, Alex.
Mój brat to twój największy fan.
W Prypeci też tak było z tą chorągiewką. Z tym wiatrem jak snajpiliśmy.
Teraz spróbujmy z bardziej oddalonym celem. W oddali stoi niebieski dom. Widzisz go?
Widzę niebieski dom.
Hm.
Na lodówce leży owoc. Dystans sześćset metrów. Kiedy będziesz gotowy, strzelaj.
sześćset metrów. Tak jakoś?
Lodówce. Blisko. Jeszcze w lewo. Trafiony.
O.
<laughs> Ma prawdziwy talent do zabijania owoców.
Słyszałem to.
Jahajałem. Uwaga, chłopcy. Teraz powinieneś mieć pewniejszą rękę. Pamiętaj, by wykorzystywać otoczenie na swoją korzyść. Flagi wskażą ci kierunek wiatru, a punkty orientacyjne pomogą ocenić odległość.
Przyjąłem.
Dobra, teraz wypatruj wrogów na autostradzie. Niedługo się pojawią.
Tylko z której strony pojadą? Z lewej, z prawej?
Na razie tylko wiatr.
Mam coś. Przy żurawiu pompowym.
To tylko jakieś kundle.
Pieseły.
Cały czas obserwuj drogę. Wilk wkrótce się zjawi.
Jeden pojazd nadjeżdża ze wschodu!
Zrozumiałam. Nie atakować. Moi ludzie zauważyli pojazd. Po prawej. To może być wilk lub jego ludzie.
Hm.
Chyba wreszcie mamy towarzystwo.
To zwiadowcy. Wstrzymaj ogień. Poczekaj na czysty strzał. Ali, widzisz ich?
Wspinają się na dach.
Obserwuj dach, Alex. Dwóch jest na dachu.
Tak, widzę.
czterysta metrów. Kiedy będziesz gotowy, strzelaj.
Jeden został?
Dobre trafienie. Jeszcze jeden. Niezły strzał.
Został. Heh.
Dwóch zwiadowców wilka mniej. Ali, możesz zaczynać. Hadir jest pomysłowy. Kazał im zastawić pułapkę.
Alex, osłaniaj ludzi przy ciężarówce.
W której ciężarówce?
Zabicie wilka nie gwarantuje, że odzyskamy gaz.
To prawda. A co jeśli go nie znajdziemy?
Muszę.
A, tam jadą.
Samolot pułapka?
متفجرات صارت جاهزة بنت الآن.
ماشي، انتظروا الإشارة.
Al-Qatala będzie musiała przestawić tę ciężarówkę, żeby przejechać dalej. Poczekajcie, aż będą bliżej i zdetonujcie ładunki.
Hmm, pewnie będzie zadymka, że ho, ho.
Widzę konwój na wschodzie, kuzynko.
Przyjęłam. Do dzieła. Walczcie dzielnie, kuzyni. Już tu są, Alex. Z prawej strony autostrady.
Trzy pojazdy Al-Qatali.
Przyjęłam. Widzę. Nie strzelaj, niech wejdą w zasięg.
Atakujemy?
Nie. Czekajcie, aż się zbliżą.
Czekamy, czekamy.
Jeszcze bliżej. No, śmiało. Widzą ją. Podchodzą do ciężarówki. Hadir.
Obserwuję.
Przygotuj się, Alex. Wysadź ciężarówkę, Alex. Teraz.
Bum, szakalaka.
Do ataku! Otworzyć ogień! Alex, z lewej! Trafiony.
O, dwóch, jeden strzałem. Też dwóch.
Dobry strzał! Chowają się w budynkach.
A, teraz przeładować.
W autobusie. Dobry strzał, Alex.
O, nogę mu oderwało.
Al-Qatala! Na autobusie! Dobry strzał! Sprawdź okna.
O, co to?
Posiłki wroga. Hadir, wycofaj naszych!
Nie powinniśmy się wycofywać!
Zrób to!
Wycofaj się, Ali! Wynoś się stamtąd!
Ładuj w silnik! Zatrzymaj ich! Zatopiony! Dobry strzał! Udało ci się!
O nie.
Zatopiony!
Nadchodzą!
Żołnierze, zbliżają się!
Może oni sobie dadzą radę sami? Nie, nie dadzą sobie rady sami.
Bez osłony!
Osłaniać mnie!
Gdzie oni łażą?
Wróg tam!
Mołotow na pałę? Leż.
Moździerze! Załatw ich, Alex!
Wypatruj błysku wystrzału.
Gdzie są te moździerze?
Widzę cel. Leży.
No, nie zabiłem, tylko uciekli.
Jest jeszcze jeden moździerz, Alex! Załatw obsługę!
Tu, tak blisko.
Mam ich na celowniku. Czysto.
Dobra, dostał.
Cele wyeliminowane.
Nie, gdzieś tam jest jeszcze jeden moździerz.
Hmm. Tam gdzieś?
Nie mogę ich znaleźć. Co dokładnie widzisz?
sześćset metrów. Ruch obok niebieskiego domu.
Mam ich.
Dostał.
Już po nich.
Ciężarówka pułapka! Z lewej, z lewej! Zatrzymaj tę ciężarówkę, Alex! Strzelać dalej! Wal w ciężarówkę, wal w nią już! Strzelaj do kierowcy!
Gdzie on wyjedzie teraz?
Strzelaj, Alex, strzelaj! Zaraz będzie za blisko!
Dobra, dostał.
Było blisko. Dobrze strzelasz, Alex.
Wilk musi być w drodze, inaczej nie wysyłaliby tu tylu żołnierzy.
Aha.
Zacznij podkładać I D-ki, bracie. Hadir i ja umocnimy pozycję, Alex. Idź do wschodniego bunkra i uzupełnij zapasy.
Gdzie jest ten bunkier?
O, takiego akacza to tak.
Więcej ładunków wybuchowych, Hadir?
Tego nigdy za wiele. Tak jak wcześniej. Jak wrogowie się zbliżą, wysadzamy. Uważaj na dystans.
Alex, kapitan Price wywołuje cię przez radio. Mówi, że to pilne.
Jest radio.
Proszę.
Echo trzy jeden do dowódcy.
Alex, wilk uciekł z miasta. Zmierza w waszą stronę. Rosjanie
Snajper!
Snajper.
są tuż za nim.
Padnij!
Mamy kontakt, dowódco!
Głowy nisko! Nie dajcie się zauważyć!
Przyjąłem. Jesteśmy w drodze.
Zostańcie za osłoną!
O, <clears throat> aż chrypę dostałem. Skąd dostałem?
Zmierza w waszą stronę. Rosjanie są tuż za nim.
Snajper!
Padnij!
Mamy kontakt, dowódco!
Głowy nisko! Nie dajcie się zauważyć!
Przyjąłem. Jesteśmy w drodze.
Zostańcie za osłoną!
Strzały padły z autostrady! Pozbądź się go, szybko!
Zaraz nas powybija! Alex, znajdź tego snajpera!
Mam go! Wiatr się zmienił.
Mamy silny wiatr! Musisz wziąć poprawkę! Cztery kreski w lewo.
Szukam celu. Przemieszcza się.
Jeszcze nie używaj celownika. Poczekaj, aż wzbije się pył. Jego luneta będzie lśnić w słońcu. Wypatruj błysku. Wypatruj błysków lunety.
Przemieszcza się.
Ale leżę.
Przemieszcza się. Przemieszcza się.
Za mocno.
Przemieszcza się. Mam go.
Dobra, dostał w girę.
Dobry strzał, Alex.
Al-Katala przegrupowuje się na autostradzie!
To mógł być on!
O, jest to. Czy to Price?
Rosyjskie migi!
Hmm. Ruskie.
Armia barkowa wkrótce tu będzie! Siostro, dym! Biały dym po lewej! Alex, wymyśl coś! Zatrzymaj ich!
Ciekawe czym.
Celuj w opony, żeby ich spowolnić!
Nie przestawaj, Alex!
<laughs> Strzelaj w opony! Strzelaj w opony! Tylko nie w instrybutor!
Dobry strzał!
No, przeładować.
Nie przestawaj, Alex!
Osłaniają twój atak!
Gdzie one jeszcze są? Przerwa techniczna. Pucharek, fajnie.
Hej, do luku! Ognia!
O nie wytrzymie, no.
Chodzą za osłony!
Wejście!
Ruch! Przygotować się!
Ruchy! Ruchy!
O, trzeba się teraz przeładować.
Typami tam!
Dobra, teraz coś dostał. Zapomniałem o tych pułapkach.
W środku! W środku! Na południe!
Nie widzę ich!
Między tymi budynkami!
Potrzebujemy więcej ludzi!
Zbierać! Wrogowie w ruchu!
Błyskowy!
Potrzebujemy pomocy. Gdzie jest kapitan Price?
Nie możemy czekać! Mam więcej broni w ciężarówce!
Tam, przy beczkach!
Alex, za mną!
To nasi byli.
Zarówki! Zachód! Tam są!
Chodź do ciężarówki, Alex!
Zrozumiano!
O, znowu naszego strzeliłem. <laughs>
Moja ciężarówka jest pełna potężnych materiałów wybuchowych!
No, teraz to nie ja.
Pora ich użyć! Otwórz klapę, szybko! Będę osłaniać!
Rosyjski gaz.
Tak! A teraz odeślemy go Rosjanom! Maski przeciwgazowe są w bunkrze, szybko!
To mi maski nie dał?
Co to było?
Oddaję im za swoje! A! Gaz! Jeśli oni mogą go używać, to my też! Właź do środka, siostro!
Gdzie jest? Dalej, bo jeszcze zdechnę w tym gazie. Że nie miałem maski. Ale przyniosła mi ta Fara. Fara! Mhm.
Siostro!
Zostaw mnie! Jak mogłeś to zrobić?
Nie było innego wyjścia, Fara. Teraz wszystko może się zmienić.
Nie, nie w ten sposób.
Siostro! Siostro!
Ukradł gaz.
Posłuchaj mnie.
Hadir zdrajca?
Wykradłem gaz Rosjanom. Żeby nam pomóc. Tylko po to. Powiedz jej. Powiedz jej, Alex.
Hm. O, ale zwrot akcji. dwadzieścia lat temu. To też będzie chyba następna misja. Gdzieś pod gruzami leżymy.
Obudź się! Obudź się!
Jakieś bombardowanie musiało być. Hmm. No musiałem się tu rozejrzeć jeszcze. Dobra, ale myślę, że na tym momencie zakończymy ten odcinek. No i co? Zachęcam do subskrypcji, komentowania, komentowania, lajkowania, wpadania na Twittera, Instagrama, Twitcha. No i tyle, do następnego. Bye.